Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Dzisiaj jest piękny dzień. Prawie 10 stopni chyba nawet jest. Widzicie? Jest tutaj utwardzane. Jest utwardzone. Co tu powiedzieć więcej dzisiaj? Ja tutaj to wywaliłem, tylko miała za dużo. Nie miałem co z tym zrobić. Co, Wojtuś? Co ty? Spałeś? O. Dzisiaj jest piękny dzień. Muszę zobaczyć na pogodę. Jak już nie będzie żadnego mrozu, to zdejmę, podkręcam to wszystko. No tylko to zostanie praktycznie. Te, o, tam z tyłu. Ogólnie to mi się rozdupcyło poidło jedno. No i założyłem te. Dzisiaj rano przychodzę, ono leży w błocie. Nie wiem, czy coś tutaj łaziło, bo ten drucik leżał tutaj. To jest niemożliwe, żeby to królik zrobił. I zawiesiłem na to po prostu. Jest git. Miałem zamawiać nowe poidełko, a tak myślę, że tamto jeszcze podreperuję, bo tam trochę cieknie i jakoś super. O kurde, ale żem tutaj uchlapał. Bo tutaj niezłe bagno było. No tak. Dzisiaj piękny dzionek, to się wziąłem za robotę. No, widzicie, jakoś tutaj o, tak pozgarniałem to. Się ładnie myślę, że uklepię. Tu jest najpierw dany trochę o takiego żwirku. Później ten z kamieniem. Muszę to dzisiaj wywieźć, jak to jest rozmrożone w ogóle. Zaraz sobie zobaczymy. Wiecie, rozmarznięte. Myszy się chyba nie zalęgły. W środku są śnieg. Trzeba zaraz im podawać jedzenia. O ty kurde, co ja ci robię? Chodź. Chodź. Co tam? No, zobaczę na pogodę. Będę pomału się do... Ale w sumie wykoty. Może nie będę teraz zdejmował.
Co? Jak myślicie? Chyba nie będę. Wykoty później. No, nie będę zdejmował. Widzicie, jak tu sierści napchane jest? O, widać na kamerze. Na telefonie. No. Zgarnąłem sobie tutaj tą słomę i odkryłem to. Patrzcie, kurde. No. Wywalone. Trochę się luźniej tutaj zrobi. Patrzcie, jakie to, muszę to wszystko powywalać stąd. To takie o jest. Dobra, nara, trzymajcie się, cześć.